Dzień dobry, dzień dobry, witam Was, kochani, serdecznie. Mam nadzieję, że polubiliście ostatni materiał, mam nadzieję, że się podobał. Był ciekawy, inny, specyficzny. Dziękuję za komentarze, za te dobre, za te złe, za wszystkie, przede wszystkim za te pozytywne oczywiście bardzo, bardzo mnie zawsze cieszą, motywuje mnie to do dalszego działania, więc bardzo, bardzo, ale to bardzo Wam serdecznie dziękuję. Dziękuję też za to, że wspieracie mój kanał. Dzisiaj opowiem ciekawą historię, oczywiście jakby odwrotną do tak zwanych słabych klubów, opowiem o tych najlepszych. Nie będę mówił oczywiście, w jakich najlepszych klubach pracowałem, było ich trochę, było ich trochę, naprawdę, ale z racji tego, że nie mówiłem o tych złych, no to o tych dobrych też nie będę mówił, jakie to, żeby też nikomu tutaj nie umniejszać oceny. Każdy powinien ocenić sobie dane miejsce po swojemu i pod to się jakby podłożyć swoją opinię, dostosować, tak? Dlatego o takich klubach się oczywiście fajniej, łatwiej rozmawia, mówi się łatwiej, dlatego chciałbym wam opowiedzieć o tym, jak to wyglądało w moim przypadku. Oczywiście w takim klubie się chce pracować. Przede wszystkim pracuje się miło, sympatycznie, fajnie, kiedy przychodzisz do klubu i dzień dobry, dzień dobry, witasz się, możesz pójść do baru, przywitać się z menadżerem, menadżer powie co, jak, co robimy, jak dzisiaj pracujemy, jaka jest impreza, z czym, jak to się będzie jadło, czego od nas oczekuje i tak dalej. Jasny, prosty przekaz dla ochrony. Dzięki temu nie ma później żadnych zgrzytów ani problemów. Jeżeli jest potrzeba dodatkowo rozstawienia się gdzieś, bo przykładowo mamy VIP-a albo coś się innego dzieje, no to wtedy taka informacja od menadżera wychodzi i my wiemy, z czym stoimy, tak? Wtedy jeszcze druga kwestia jest taka, że menadżer mówi, no to idźcie chłopaki tam do baru, weźcie sobie jakąś kawkę może coś do picia, jakiegoś tego innego napoja sympatycznego, energetycznego bądź innego, zależy co tam macie ochotę. Ja to miałem taką fantazję, zawsze lubiłem pić, nie ukrywam, mleko z grenadyną. Nie wiem, czy piliście mleko z grenadyną, ale ja lubiłem mleko z grenadyną, dosłownie. To grenadyna to ten taki syrop Monina, nie? To nie, żebym to tam reklamował, ale no bo akurat takie mieli. Najlepsze te syropy mieli w klubie, więc uwielbiałem je pić z mlekiem. No i powiedzmy przychodziłem tam i jak nie dawałem rady być zawsze na barze, to mi czasami obsługa przyniosła na zewnątrz, a szczególnie wiecie właśnie jak było zimno czy w zimie, to i kawę czy herbatę z baru dostać mogliśmy zawsze jakąś powiedzmy mocne espresso albo jakąś dobrą herbatę z cytryną, więc od razu w takim miejscu chce się aż pracować, wiecie, bo ktoś docenia twoją pracę, twoją robotę, ochrona robi swoją robotę, pracuje tak jak powinna, Menadżerowie lokalu dbają o to, żebyśmy też mieli obsługa, która nas zna, bo w niejednym klubie było tak, że pracowałem tam no długo. W jednym pracowałem 10 lat nawet, więc to było bardzo długo. I do dzisiaj wspominam to miejsce bardzo, bardzo dobrze, tak? Więc fajnie jest, kiedy ktoś o tobie pamięta i cyklicznie na przykład raz na tam godzinę, dwie przyniesie ci ciepłej herbaty na wejście, bo wiesz o tym, że jest zimno, więc jest to mega, naprawdę mega miłe, tak? I tak się fajnie pracuje. Tak się fajnie pracuje, działa to oczywiście w drugą też stronę, kiedy my możemy, czy jesteśmy gdzieś na dole i ktoś nas o coś prosi, to w pierwszej jakby od razu w pierwszym działaniu pomagamy tej osobie. Jeżeli nie wiecie, bo może nie wiecie, ale ochrona jak pracuje, no to ludzie wiedzą, gdzie kto, jaki ochroniarz pracuje, jak wygląda. Ale nie każdy wie, że na przykład ekipa sprzątająca to jest też obsługa klubu. No i oni się bardziej mocniej wtapiają w tłum, bo idą sobie tam z jakąś małą zmioteczką i sobie zamiatają, sprzątają i widzą, że ktoś na przykład coś tam robi takiego nieodpowiedniego. I wiadomo, że przy ochronie pewnych rzeczy się nie robi, no bo o tu, patrz, idzie ochrona, dobra, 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 to nie robimy tam, coś tam, coś tam. Nie robimy świństw jakichś brzydkich rzeczy. A jak idzie pani sprzątająca, po cichutku starsza, no to nikt na nią nawet uwagi nie zwraca, że ona tam sobie idzie i zamiata. Wiecie. I wtedy dostajemy informację, że tam na dole, powiedzmy, jest pan, który tam nasikał do kwietnika. I tam się zachował tak inaczej. To nie dlatego, że on nie doszedł do toalety, tylko że miał taką fantazję, żeby po prostu zrobić coś takiego niefajnego. Więc ogólnie taka ekipa jest jak jeden wielki organizm działający, współpracujący ze sobą, pomagający sobie, tak? Do tego cała obsługa na barze też otwarta mega, no bo coś się dzieje, to barman też widzi, tak? Barman ma to do siebie, bądź barmani, którzy stoją na barze, a bary są zazwyczaj półokrągłe, czy jakiś przez cały klub, no to widzą, jak się dane osoby zachowują. Widzą, że na przykład jakiś chłop stoi przy barze i zaczepia dziewczynę w sposób agresywny, niegrzeczny. Więc też jak przychodzimy, stajemy przy barze, stajemy gdzieś z boczku i podchodzi do nas przykładowo barman i mówi, słuchaj, ten i tamten, o tam, to się zachowuje tak i tak, należałoby zareagować, prawda? Więc to jest taka ogólna współpraca, bo ochrona jako ochrona to jest jakby wiadomo, jeden organ, który zajmuje się stricte ochroną i ludzie na to patrzą, ale ogólnie cały klub, czyli wszyscy barmani, wiadomo, że oni nas jakby w naszej pracy jakby się nie zajmują naszą robotą, tak? Czyli nie wykorzystują swoich kompetencji do tego, żeby gdzieś kogoś wyprowadzać. Oni proszą po radiu, bo mają kontakt. Na przykład jest informacja typu Bramka, bramka albo wejście, wejście, bar, tak? No i wtedy wiemy, jeżeli oczywiście menadżer tego nie zrobi, bo na przykład jest na półpiętrze albo jest gdzie indziej, nie widzi, no to barmani mają też na barze radio i mogą nas poinformować, że na przykładowo coś na dole się dzieje, że sytuacja jest agresywna, że ktoś się bije. Wiecie, nie wszystko zawsze wszędzie widać. A jak obserwuję to nie powiedzmy 5 par oczu, tylko 10 albo 15 czy 20 i każdy ma ze sobą kontakt, no to wiecie, to jest mega dużo. To jest mega pomocne i to wspólne działanie często gęsto pomaga, naprawdę pomaga przy jakby zażegnaniu pewnego rodzaju problemów. Dlatego taki klub, taka ekipa jest bardzo ważna w klubie. Wtedy się bardzo dobrze pracuje, wręcz współpracuje i miło się przychodzi do klubu, w którym wszystkich znacie. Znacie i całą ekipę, i menadżerów, i ludzi, a jeszcze za chwilę wiarę, która przychodzi do klubu. Bo to, że w klubie są ludzie pracujący, czyli jakby, może źle by to zabrzmiało, usługujący, no bo wiadomo, że to jest praca w pewnego rodzaju usługach, tak? My świadczymy pewnego rodzaju usługę, tak? Czyli zabezpieczamy klub. Albo usługujemy, usłużymy w sensie takim, że komuś robimy drinka. No to jest forma usługi, tak? To nie jest nic złego, tylko tak to wygląda. Czy jak ktoś chodzi po klubie i pani sprzątająca chodzi i sprząta, no to ona też robi pewną rodzaju usługi sprzątającej, tak? Co nie uwłacza jej w żaden sposób. Po prostu robimy swoją pracę. Tylko wiadomo, jest to forma usługi. I teraz, co najważniejsze, jak do tego klubu, w którym pracujemy, czyli w którym ja pracowałem, przychodzą jeszcze fajni ludzie, fajna wiara, która zna ochronę, bo przychodzi się bawić. Czują ten flow, wiedzą, że dzisiaj jest taka impreza albo taka, bo różne tematy, różne imprezy tematyczne były wielokrotnie, tak? No i przychodzą i się bawią. I obserwują to, co się dzieje, tak? Obserwują to, co się dzieje, obserwują ludzi, którzy przychodzą. Wiadomo, że przychodzą też tak zwani klienci randomowi, bo są stali klienci, którzy przychodzą do klubu, są klubowicze stali, są ci, którzy uprawiają clubbing, to co już wielokrotnie mówiłem, czyli przychodzą do naszego klubu na przykład na 2 godziny, później lecą do kolejnego na mieście, żeby zobaczyć co i jak, i jeszcze później do następnego, a później za 2 godziny znowu wracają. Dlaczego? Dlatego, że u nas na przykład dzisiaj jest taka impreza, a nie inna, gdzieś tam jest jakaś i chcą trochę tu, trochę tu, trochę tu i to jest normalne, to jest taki clubbing. Na tym to polega.
Więc wiecie, tam poszli, a mówią później, że wróciliśmy do was, no bo u was jednak najlepiej, najfajniej, dzisiaj będziemy kończyć imprezę tu. No i proszę bardzo, zapraszamy, tak? Taką ekipę nie trzeba prosić później przy tym, że przykładowo mówię, słuchajcie, dzisiaj kończymy standardowo oczywiście, czwarta zamykałem bramki, impreza będzie trwała prawdopodobnie do 6. Pamiętajcie, że o 6 będziemy zapalać światło. I ekipa, która przychodzi ludzi się pobawić do klubu, oni wiedzą o tym, że my zamykać będziemy, że światła się zapalają o godzinie 5:30 i o 6 jest closed, to piją ostatniego drinka, wychodzą i mówią dzięki, do zobaczenia w przyszłym tygodniu, tak? Szanują nasz czas, szanują swój czas, no i ogólnie to wzajemne podejście, takie wzajemny szacunek jest bardzo ważny, bo nie chodzi o to, żeby komuś na siłę przeciągać czas i siedzieć i w klubie, kiedy już jest światło nawet zapalone, a ktoś gdzieś tam jeszcze 17 drinka, 20, bo jemu się w tej chwili zachciało wszystko naraz, bo teraz już końcówka, to jemu się zachciało. Zaś ci, którzy przychodzą i się bawią w klubie, szanują ekipę, szanują ludzi, mówią dziękuję, kochani, fajnie było, do zobaczenia za tydzień, czy tam powiedzmy jutro, tak? Bo jak był piątek, sobota, no to wiadomo, że przychodzili w piątek i byli, to widzimy się już juterkiem, a właściwie to już dzisiaj się widzimy. No dzisiaj taka i taka impreza, to fajnie, że będziecie, no to fajnie. I pozdrawiamy, wiecie, i to jest fajne, tak? I to jest mega fajne, bo współpracują ludzie, którzy przychodzą do klubu się pobawić, to też i współpracują z bramką. Jak ktoś się trafi randomowy i ich zaczepia, to przychodzą do nas i mówią, słuchajcie, bo tam jest taki gość, którego tu ja nie widziałem wcześniej, a robi tam dym jakiś, nie? I my w tym momencie reagujemy, bo wiemy o tym, że klubowicz, który jest stałym bywalcem naszego klubu, który jest grzeczny, bawi się, dba o też jakby bezpieczeństwo tego miejsca, mówi nam o tym, rozmawia z nami, przekazuje nam informacje, bo on też chce czuć się bezpiecznie. Wiecie, wielokrotnie było tak, że ludzie, którzy przychodzili do nas do klubu, mówili, słuchajcie, u was jest fajnie, czujemy się tu bezpiecznie, lubimy was, jesteście fajną bramką, fajna jest ekipa, fajni są ludzie, fajni są barmani i podoba nam się przychodzić tu, spędzać też z wami czas, bo i sobie pogadamy, bo i sobie drinka wypijemy i z wami porozmawiamy i przyjdziemy do was czasem na wejście, jak macie chwilę wolnego, no bo to wiecie, my też jesteśmy ludźmi, to zawsze, zawsze tak było, to nie ma na sztywno, tutaj nie wolno, proszę do środka i tak dalej, i tak dalej, tak? Jak ktoś był znajomy, to zawsze się go miło powitało, wiadomo, on przychodził tutaj, wydawał swoje pieniążki, ale też był w porządku, tak? Jak coś się działo, to mówi, ty słuchajcie, na dole tam jest taka ekipa, trzeba na nich zwrócić uwagę. No i my wtedy zwracaliśmy uwagę, tak? Na tej zasadzie, żeby oni się mogli dobrze bawić. Mówię, pracowałem w takich klubach i powiem szczerze, że jest to mega fajne, bo ci ludzie, którzy przychodzą się bawić, czują się bezpieczni, czują się jakby w formie pewnej rodzaju opieki, zaopiekowani, że my o nich dbamy, że o nich pamiętamy, z przyjemnością przychodzą wydawać te pieniążki, które sobie zarobili, bo teraz jest czas na weekend, pobawić się i co najważniejsze, nawet jak się źle czują, to my im pomożemy, bezpiecznie do taksówki wsadzimy, zapewnimy bezpieczeństwo, jak będzie trzeba, to zadzwonimy po znajomego, bo nie daj Boże, wiemy, że tutaj koledze się coś mogło wydarzyć, to tam dzwoń do tego i tamtego, on po niego przyjedzie, tak? No na tej zasadzie. Dlatego to są bardzo ważne rzeczy, na które ludzie jak nie chodzą, to nie wiedzą, ale ci, którzy schodzą i są stałymi bywalcami danego miejsca i czują się w danym miejscu fajnie, no to wiecie, to tak jak idziecie do restauracji, w której lubicie zjeść, tak? Do jednej pójdziecie, bo jest miła ekipa, obsługa i tak dalej, a do drugiej nie pójdziecie, no bo są niemili ludzie, bo pani jest niesympatyczna, no może się nie uśmiecha, bo ma gorszy dzień, ale niekoniecznie musi być niemiła, tak? O na tej zasadzie. Więc wiadomo, że bywa się w tych miejscach, w których lubi się miło spędzać czas. To jest najważniejsze. Ja tak przynajmniej uważam i zawsze tak uważałem, że taka praca z takimi ludźmi, ze stałą ekipą jest mega fajna, bo pomijając to, że my pracowaliśmy, to jeszcze rozmawialiśmy o swoich tematach życiowych, prywatnych i całej reszty. Tak, byliśmy formą większej rodziny, co było bardzo, ale to bardzo fajne. Dlatego przyjemniej jest pracować w ekipie. Sami wiecie nawet, to już nie chodzi o stricte klub, w którym ja pracowałem, ale to, że jak wy chodzicie do swojej pracy, w której wy przebywacie, też lubicie, kiedy towarzystwo, które z wami pracuje, jest pewną formą rodziny, gdzie przychodzicie do tej roboty, jest miło. Nawet jak macie problem, to ktoś wam pomoże. Nie naciśnie na was, nie pokaże na was palcem, tylko się zapyta, ty co tam, jak tam, jaka sytuacja, co u ciebie? A, dzisiaj mnie boli głowa. A no dobra, to masz tutaj jakiegoś tam cukierka i weź sobie a papa czy jakiegoś innego ibuprofen, czy tam cokolwiek innego, poczuj się lepiej, weź tu sobie odpocznij, tak? Tak to wygląda. A i tak samo jest na bramkach. My też jesteśmy ludźmi, my też mamy domy, mamy rodziny, mamy ekipy, z którymi współpracujemy, pracujemy i dbamy o siebie nawzajem, bo na tym to polega. Na tym to polega. Dlatego takie miejsce, taki klub, chce się w takim miejscu pracować. Dlatego ja pracowałem bardzo często w klubach długimi latami. W najdłużej klubie, w którym przepracowałem, to było 10 lat. Uwierzcie mi, że to jest kawał życia.
Kawał życia. I tym miłym akcentem zakończę temat dobrych klubów, bo są takowe, więc już wiecie, że są. Mam nadzieję, że ten materiał Wam się też w jakiś sposób podobał. Coś dla siebie z tego weźmiecie. I już do niedługiego czasu do zobaczenia, do usłyszenia i życzę wszystkim dobrego dnia.